Pawła Wróblewskiego. Zaproszenie dotyczy uroczystej noworocznej mszy świętej w intencji samorządowców, która odbędzie się 9 stycznia 2017 roku o godzinie 12 w archikatedrze Świętego Jana Chrzciciela we Wrocławiu na Ostrowie Tumskim. Wszystkie te materiały są dostępne dla Państwa w biurze Rady.
Jedziemy wszyscy. Autobus i jedziemy. Transparencie się.
I jeszcze to nie koniec, proszę Państwa, jest koniec roku, więc się trochę nazbierało.
A baner papier treści.
Chciałbym wrócić do tego spotkania, które miało miejsce 15 grudnia, gdzie <clears throat> jakby wspólnie staraliśmy się przymierzyć do optymalizacji działań struktur jednostek, struktur starostwa, w ogóle działań restrukturyzacyjnych, nazwijmy to, a które dotyczą przyszłości funkcjonowania starostwa powiatowego. Zapraszam Państwa na kolejne spotkanie w związku z tym tematem, które odbędzie się 12 stycznia. Pani Przewodnicząca Komisji Budżetu, jak również Pan Przewodniczący Komisji Oświaty będą Państwa zapraszać na to posiedzenie. Bardzo chciałbym, żeby jak największa liczba, bo to nie tylko chodzi o członków tych komisji, żeby jak największa liczba radnych uczestniczyła, żebyśmy mieli mniej więcej wspólnie wypracowane stanowisko, żeby mniej było takich sytuacji post factum, tak?
Nie było godziny podane.
Godzinę ustalą przewodniczący komisji. Ja w tej chwili nie umiem odpowiedzieć. W każdym razie będzie to 12 dzień stycznia, tu w tej sali. Szanowni Państwo, czwartek, to jest czwartek, tak, 12 stycznia w czwartek.
Arkadiusza, Benedykta i Czesława.
Dwie informacje dotyczące kolejnych sesji.
Zmobilizuje się i będzie nosił słodycz.
Kolejna sesja odbędzie się jeszcze w tym roku, 29 grudnia o godzinie 12. Za chwilę otrzymają Państwo zaproszenie na, tak, bardzo proszę, zaproszenie na tą sesję z porządkiem obrad.
Kiedy sesja?
O godzinie 11
12.
będzie posiedzenie wspólne wszystkich komisji, tak abyśmy się nie spotykali, bo już nie ma czasu w okresie między świętami a Nowym Rokiem. Wspólne posiedzenie wszystkich komisji dotyczących
To będzie czwartek.
proponowanych projektów uchwał.
No to ja. Tylko na dializę nie pojadę, nie?
Chciałbym jeszcze tylko Państwu wyjaśnić, że
Się przyjadę.
Że w punkcie 4.5 porządku obrad,
Jakby harmonogram precyzyjny mojego życia, to no ja mam tak ułożone, kurwa, że ja bym dzień kurwa nie mógł.
wszyscy już mają porządek obrad przed sobą. W punkcie czwartym projektu uchwały oznaczonej numerem 4.5 w sprawie ustanowienia hipotek na nieruchomościach gruntowych zabudowanych stanowiących mienie powiatu złotoryjskiego materiał będzie dostarczony na komisję o godzinie 11.
Franek nieraz dzwoni. Podjedziemy no. Ty krzyczysz w ołtarze, no, msza nie będzie o 17, tylko będzie o 8, nie? No i dziękuję. Nie interesuje się, przyjdzie jedna babcia czy
Wynika to z faktu, że pani dyrektor szpitala, ale ta nasza, nie ta nowa. Proszę? Tak, pani Słonina. Dopiero będzie miała informacje ewentualnie z banków, które postawią warunki i wymagania dotyczące zabezpieczenia potencjalnego kredytu.
Może Kasia mi przyniosła.
Czy ktoś z Państwa radnych ma w tej sprawie jakiekolwiek pytania i nie budzi wątpliwości ten sposób przyjęcia porządku obrad, mam nadzieję? Spotkamy się 29 o godzinie 11, to ten projekt uchwały też będzie. Dotyczy to po prostu zabezpieczenia tego kredytu, nic więcej. Tylko nie wiemy, na jaką wielkość, na jaką wartość i w jakiej formie ma być to, dopóki nie nastąpi wybór banku, który zechce tego kredytu udzielić.
No może, pytałem się kto.
Czy są jeszcze jakieś w tym punkcie?
Tomek. Jeszcze go nie schowałem, na koniec bym go zabrał. A później bym ci dał w domu.
Proszę bardzo, pani
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, bo dzisiaj kolega Łukasz to nas zaskoczył tą informacją, że rezygnuje, a warunkiem powołania czy uzupełnienia składu zarządu to jest opinia Rady Społecznej i Rady Programowej, tak.
programowej.
I proszę Państwa, ja tylko tak głośno wyrażam tutaj swoje wątpliwości z tego względu, że tak, jest tylko dwoje członków zarządu. Ten zarząd w składzie dwuosobowym no, może podejmować prawomocne decyzje, bo Jest zapisane, że dwie, prawda?
Trzy.
Ale jest napisane trzy, no to proszę Państwa, wypłaty ludziom i inne sprawy, no oni muszą, skład zarządu musi być uzupełniony, a gdybyśmy my jako Rada powołali czy uzupełnili ten skład bez opinii Rady Programowej, jest to błąd formalny według mnie i jest to trudna sytuacja. Ja tylko wyraziłam swoją wątpliwość.
Jasne. Proszę bardzo.
Ja myślę, że temat jest dużo szerszy. To nie jest tylko kwestia rezygnacji przewodniczącego Rady Programowej, nie? Temat się wałkuje od kilkunastu miesięcy. Dobrze temat znamy. Nikt nie zabiera głosu. Ja wczoraj na komisji złożyłem wniosek, który nie został w pełni zrealizowany. To nie był wniosek taki pod publikę. Mogłem to zrobić na sesji. Nie wiem, czy to się nagrywa dalej, czy nie. No, ale no, będzie w internecie, a nie chciałbym, no trudno będzie, no bo jak tak się złożyło.
Będziesz w internecie.
Myślę, że temat jest szeroki, temat jest gdzie zasady pracy zarządu i to są efekty. Pamiętamy, jak kilka miesięcy temu zapytał się radny Chorodycki o pewne kwestie. Dostał odpowiedź, że to nie to forum, nie w tym miejscu się powinien pytać. No to gdzie się ma pytać, nie? No i tak to wygląda. Zamienili się panowie, szanuję obydwóch. Jeden był przewodniczącym, wstał rano, mówi, nie będę przewodniczącym. No to co? Zrobiliśmy drugiego przewodniczącego. No nie wiem, to mój komentarz, ja przepraszam, ja tak mówię. Dzisiaj rezygnuje się Łukasz i zastanówmy się nad tym, jak ta fundacja ma działać. Nie możemy co sesja uzupełniać, bo ktoś rezygnuje, ktoś nie pracuje, ktoś nie przyjechał, bo ktoś przedzwonił do niego, nie jest, coś tam, no, takie głosy do mnie dochodzą, nie? Ja nie jestem śledczym, nie? Nie jestem śledczym, ale wczoraj temat zapytałem się na komisji, bo nie chciałem zabierać głosu tutaj na sesji. Nie może być tak, że dowiadujemy się, że jest złożone, nie, mało tego, że dowiadujemy się, że wstaje ówczesny pan przewodniczący i mówi o tym, że są nieprawidłowości, podwójna księgowość, coś tam, nie? Obecny przewodniczący Rady ten czas stwierdza i mówi, jak powziąłeś taką decyzję pan, to trzeba odpowiednich organów to zgłosić, nie? Przecież pamiętam dokładnie. Może nieraz coś zapominam, ale akurat to pamiętam, nie? I nie otrzymujemy. Pada później pytanie kiedyś, co jest z tym dochodzeniem.
Stwierdza się, że niestety, ale dochodzenie trwa, nic nie wiemy, nie? No, uruchamia się nawet radcę prawnego, który broni tej odpowiedzi. Podejrzewam, że nie sprawdził tego radca i mówi, w trakcie dochodzenia nie wolno nic opowiadać, gdzie prokuratura prowadzi dochodzenie. Dzisiaj wiadomo, że prokuratura dawno nie prowadziła dochodzenia, bo to nie jest jakieś skomplikowane dochodzenie, które się prowadzi kilkanaście miesięcy, że dawno nie prowadziła przeciw człowiekowi, tylko w sprawie umorzyła, nie? A my dalej jesteśmy przeświadczeni, że no słuchajcie, coś tam się dzieje, nie? Coś tam się dzieje, nie? Ja bym tego tematu nie poruszył, słuchajcie. Jakbym kilka dni temu nie otrzymał telefonu od dziennikarza. Od dziennikarza, nie powiem jakiej gazety, dzwoni i chce, że panie Kazimierzu, pan pracuje w ZAZ-ie Świerzawie. Tak, to nie jest tajemnicą, pracuję w Świerzawie, nie? I zaczął mnie pytać o sytuację w ZAZ-ie. Odpowiedziałem, że nie jestem rzecznikiem prasowym i nie jestem szefem. Trzeba się zwrócić do dyrektora ZAZ-u, u nas nie ma żadnego. Ten. No to w ten czas zaczął mnie pytać o WTZ, nie? O te kwestie, które ja poruszam. Znowu odpowiedziałem, że ja nic nie wiem, bo ani nie jestem członkiem Rady Programowej, ani członkiem fundacji, nie? No ale wie pan, no fundacja to jest, mówi, wasza radnych, nie? No taka jest. I słuchajcie, tak, mieliśmy życzenia w gazecie od pracowników szpitala, zaraz dostaniemy życzenia od jakichś innych pracowników jako radni, nie? I nic nie wiemy, naprawdę nic nie wiemy, co się dzieje. Człowiek uszy tuli, nie? No a ktoś przy tym majstruje, nie? Dzisiaj starosta mówi, że wypłacono pieniądze. No bo jak można podjąć decyzję, jakieś porozumienie podpisać, zgodzić się na jakieś tam odszkodowanie dla byłego kierownika i nie zapłacić mu będzie, nie? To wystarczy napisać do niego pismo. Nie mamy pieniędzy w tej chwili, zapłacimy w 5 ratach, nie? Już jest temat. Jak sprawa poszła, jak ja wczoraj powiedziałem, że sprawa poszła do komornika, nie? Bo się dowiedziałem, no to dzisiaj zostało wypłacone. Nie miałem tego tematu poruszać. Sytuacja teraz zmusiła mnie, że no muszę to powiedzieć, nie? No tak to niestety wygląda. I myślę przecież, że jesteśmy tutaj w gronie już teraz tylko przecież samych radnych. Zastanówmy się, co zrobić, kogo wybrać, nowy zarząd wybrać, nową radę programową i w ten czas będzie chyba wszystko przecież jasne, proste. No bo po co nam fundacja, z którą od półtora roku czy dwóch mamy cały czas kłopoty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Można powiedzieć. Wysoka Rada, Panie Przewodniczący, Szanowni Goście. No, głos radnego Kazimierza Niklewicza na pewno jest cenny.
To może nie przyjąć rezygnacji, niech chociaż w tym newralgicznym momencie pobędzie.
Myślę, że Rada powinna się w najbliższym czasie zastanowić nad zreformowaniem funkcjonowania fundacji.
No nie, no to jest temat gdzie inny, nie? No ale patrz, no nie można wziąć. Co miesiąc będziemy zmieniać ludzi.
Chętnie będę służył może jakimiś swoimi podpowiedziami, jeżeli Rada uzna to za stosowne. Teraz może parę słów sprostowania. Otóż radny Kazimierz Niklewicz mówił o pewnych pieniążkach wynikających z ugody. Termin na realizację tej ugody był do 30 albo 31 grudnia. Także myślę, że larum jest niestety, ale przedwczesne. Druga rzecz, <clears throat> też radny Kazimierz Niklewicz wspomniał tutaj wtedy o moim wystąpieniu jako wtedy przewodniczącego zarządu fundacji odnośnie pytania wtedy pana Łukasza Horodyskiego, jak wyglądają bieżące sprawy odnośnie kierownika miary. To pytanie było we wrześniu czy w październiku, <clears throat> przepraszam, ubiegłego roku. I wtedy z moich ust nie padło stwierdzenie o podwójnej księgowości, tylko o podwójnym systemie wynagrodzeń, który stwierdziliśmy, a to jest diametralnie różna sprawa. To jest druga rzecz. No i trzecia rzecz, kadencja obecnego zarządu Fundacji Rozwoju Powiatu Złotoryjskiego kończy się w marcu przyszłego roku. Już też na komisjach i teraz wobec Państwa radnych oczywiście też wyrażam swoją jakby chęć podpowiedzenia jeszcze w jednej rzeczy. Otóż ten skład statutowo może liczyć do 5 członków. Naprawdę to by było lepiej, jakby ten skład z 3 osób zwiększył się do 5 osób. I myślę, że wszyscy ci, którzy z radnych czują się na siłach, którzy dysponują czasem, swoją wiedzą, nie ma tutaj żadnych przeszkód, żeby w marcu kandydowali do tego zarządu. Tylko proszę mieć świadomość, że jest to praca społeczna, niewynagradzana, a wiążąca się z dużą odpowiedzialnością. Także krytykować jest łatwo, ale myślę, że ci, którzy krytykują, chętnie przyłączą się do pracy w zarządzie już od marca. No i wtedy życzę wszystkiego najlepszego w pracy dla dobra fundacji i powiatu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Są jeszcze jakieś sprawy? Nie. Informuję również, że ta taka planowa kolejna sesja odbędzie się dnia 26 stycznia 2017 roku o godzinie 13 normalnie. Szanowni Państwo, za 2 dni usiądziemy przy stołach wigilijnych Oczekiwane święta, myślę, że przez nas wszystkich, dlatego chciałbym wszystkim Państwu, wszystkim za Państwa pośrednictwem, wszystkim mieszkańcom powiatu złotoryjskiego złożyć jak najlepsze życzenia świąteczne. Przede wszystkim spokoju, zdrowia, radości, ale również tego, ażeby to na nowo narodzone dzieciątko sprawiło, że w nas potrafi się też narodzić dużo dobrego, miłości, radości, zrozumienia, wyrozumiałości, szacunku, wszystkiego co najlepsze, żebyśmy umieli z siebie również dawać innym. Wesołych i zdrowych świąt Bożego Narodzenia. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Panie Przewodniczący, ale przez miesiąc musi pan.
Przewodnicząca Rady Miejskiej Złotoryi również prosiła, panie przewodniczący, o przekazanie jak najlepszych życzeń dla naszej Rady.
Musi pan formalnego głosowania.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
A jak się umawiamy?
Nie, ja bym ja tak teraz tak
Popatrz, która to godzina.